Będziemy kopać na haju. Tańczy! Cześć, siemanko ziomeczki, ja was witam ee, w Minecrafcie, tak. Eee, dzisiaj, co ja dzisiaj zamierzam robić? Eee, dzisiaj otóż zamierzam tutaj trochę tak, oj, spadek F P S-ów. Eee, to tak tutaj trochę rozbudować. Czyli jak widzicie, tu już sobie zwierzaki powprowadzałem, już trochę kopać zacząłem. Eee, obecnie w tym tygodniu chyba pojawią się tylko dwa odcinki, ale nie jestem pewien. No spróbuję dwa zrobić, dlatego że jestem na majówce, a ja nakręcam w weekendy i wtedy uploaduję w tygodniu, bo w tygodniu nie mam czasu, żeby grać, tak średnio, więc no. Eee, a więc tak. W ogóle dziękuję wam za wszystko, co robicie, te wyświetlenia, w ogóle ta aktywność. Aktywności to dużej nie ma. Ale chodzi mi głównie o te wyświetlenia, że ktoś to jednak ogląda, że ja tego nie robię na darmo, to, to mi się mega podoba. Eee, co prawda fakt, nieraz robię z siebie debila, ale no taki jestem. Takie życie, no co zrobisz, no nic nie zrobisz, no życie, życie. Eee, ale tak, no to zacznijmy od tego, że to kuźte rozwaliłem. Od tego trzeba, najpierw to trzeba rozbudować. Yy, tu był węgiel, no to trochę to rozkopałem. Yy, ale tak. Mam pochodnie? Nie, nie mam pochodni, idziemy po pochodnie. Yy, po moim ostatnim failu, jak widzicie, straciłem trochę ekwipunku. No. E, ta zbyt duża pewność siebie. A nie, no wybaczcie, straciłem te pochodnie przecież, no kuźde. E, to sobie zrobimy tak i pokażę wam jeden bajer, który niedawno, z, z, nie wiem, z którym się niedawno spotkałem. Otóż cukier. Tak, e, robimy tak. Zobaczymy, czy wypali. O, wypaliło. Sobie tylko odłóżmy to. I dla większego bajeru będziemy kopać na haju. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Myślę, że będzie to jakoś ogarnięte. Ale bania niezła, ja wam powiem. A, tylko szkoda, że takie krótkie. No ale no, mamy więcej. Schowałem, schowałem, tak. Ej, ty mogę szybciej kopać. Wyżej skakać. O, ale ty bajer. Tylko szkoda, że taka ostra faza jest. Ale w... Ja pierniczę.
Tylko... E, ja wam... Marszałek serwera, ja wam nie radzę patrzeć na czat, co tam się nieraz dzieje, nie to po prostu łeb urywa, a teraz wszyscy się wysyłają od kłamców i takie inne gówna. No ale ogółem serwer jest ogarnięty, tak czysto teoretycznie. To zależy, na jakich ludzi traficie i o jakiej porze. Co ty robisz? Tańczy! Dobra, przestała. <laughs> Na jedenaście minut faza. E, dobra, spoko. E, tak. Wstawmy to tutaj. To tutaj. E, to, to. E, to. Dobra. Tylko... Pff, jaka faza, Jezu. To się kręci normalnie. Jeszcze siedem minut. A już osiem nagrywam. Ojejku. Tak, żeby było na środku. Ach, żeby teraz było to na środku. Przesuń się. Dzięki. Dobra. Teraz cię trzeba by było tam wepchnąć. No właśnie tam! Krowa. Pszt. Ty, no dobra, potem cię tam pszenicą wstawię. W sumie mogłem teraz wziąć i... Czemu nie mogę tutaj postawić? Fajnie. Dobrze, dobrze, właśnie tam. Okej. Jest, zniszczmy to. Idę teraz sobie po pszenicę. Meee. Okej. W sumie trawa by wystarczyła, nie? Żeby ten, ale... Chodź ta. Przejdziesz ty? Nie, krowy są zbyt durne, żeby przejść przez takie coś. Teraz właśnie. Chodź tu. Ono i to żyto! Dobra, teraz ja spierdalam. Jezu, jaka faza, jak to drażni człowieka. O jejku. Ale jestem szybszy. Przynajmniej. Skaczę wyżej. Nie no, to, to po prostu są, to, to widać, że to są prochy. Aleluju. A tego może głowa boleć. Sobie odłóżmy to, co mamy. Tu sobie zacznijmy przetapiać. I coś jeszcze chciałem, coś jeszcze. Co jeszcze chciałem? A w sumie idźmy te krowy na dół roz... Aha, bo tu mam jeszcze jedną. Ale tą się zabije. Ta mi jest niepotrzebna. Tak samo jak tam ta świnia.
Okej. Nie wiem, po co tutaj wstawiałem. Dobra, nie żyję. Czy ja tu mam coś do jedzenia, bo ja głodny jestem. W sumie. A coś upieczonego? Mam chlebek. Dobra. Sobie zjedzmy. O, już mnie głowa boli. Ale tak seryjnie, seryjnie głowa mnie boli od tego. Ty co tu, owca, robisz? Ciebie z tą. Dobra, udało się. W sumie... Repopulation. Dobra. Weźmy sobie ten kill of Silk Touchem, bo on się przyda. Bo ja chcę tam mieć ładnie trawkę jednak, bo to lepiej wygląda niż taki sam dirt. I okej, okej. O, o, wyskocz tylko. Dobra, dwa wystarczą. I wracamy. Bo tam już kli klipera widziałem. Eee, schodzimy na dół. Dzięki. Ja dostałem doświadczenie za to, że one się rozmnożyły. No spoczko. Ale to już mnie denerwuje, już mnie głowa boli, to był zły pomysł. To był bardzo, bardzo i to bardzo głupi pomysł. O, mój łeb. Nie, aspirina nie pomoże. Jest ktoś nowy taki... Ejl. Eee, nie. Tu ja chciałem do piecyka, to... To... Okej. Teraz tu mi się co, złoto przetapia. Dobra, to w sumie... To by było tyle na ten odcinek. Ja się z wami będę żegnał. Po odcinku na mega haju, praktycznie przez cały odcinek. No dobra, no. Ja się z wami żegnam. Cześć!